Learner's Dictionary, Part 46.
Odsłuchaj nagrania. Powtarzaj za lektorem w myślach, a także na głos, jeśli to możliwe.
August. In August, I love relax by the pool.
In August, I love relax by the pool.
W sierpniu uwielbiam relaksować się przy basenie. Jeszcze raz.
In August, I love relax by the pool.
In August, I love relax by the pool.
W sierpniu uwielbiam relaksować się przy basenie.
Kolejny przykład.
August. Her birthday is in August.
Her birthday is in August.
Ona ma urodziny w sierpniu. Jeszcze raz.
Her birthday is in August.
Her birthday is in August.
Ona ma urodziny w sierpniu.
A teraz zamieńmy zadania miejscami. Jak powiesz po angielsku, w sierpniu jadę nad morze. Jeszcze raz powtórzę zdanie, w sierpniu jadę nad morze.
In August I'm going to the seaside. In August I'm going to the seaside.
In August I'm going to the seaside. In August I'm going to the seaside.
Zwróć uwagę na wyrażenie her birthday. Her to zaimek dzierżawczy określający przynależność. Wszystkie zaimki dzierżawcze w liczbie pojedynczej to my, your, his, her, its, a w liczbie mnogiej to our, your, their.
But I can see us lost in the memory. August slipped away into a moment in time.